Spotykamy się tutaj, w Nowych Łąkach na Przedmieściu Oławskim. Rozmawiamy o wymianie starych pieców kaflowych na nowoczesne ogrzewanie ekologiczne. To może być ogrzewanie gazowe, to może być ogrzewanie elektryczne, to mogą być pompy ciepła. Tylko jest potem pytanie, ile to wszystko będzie kosztowało, ile zapłacę, jakie to będą wysokie rachunki, o ile wyższe od tego, co płacę teraz, kupując tonę czy 2 tony węgla. O tym dziś porozmawiamy. Michał Brożyna, doradca energetyczny, gość programu. Witaj.
Cześć.
Nowoczesne źródła ogrzewania. Czym to się tak naprawdę różni od tego tradycyjnego, od wrzucenia węgla do pieca albo kawałka sztapy drewna?
No to jest trochę tak, jak kiedyś miałeś stare samochody, czy to dieslowe, czy benzyniaki, a teraz nowoczesne, czy to typu Tesla, elektryczne, hybrydowe, z małymi silnikami, jakieś takie malutkie samochodziki, albo właściwie skutery, które udają samochody. Także różnica jest diametralnie różna, jest cała masa teraz elektroniki w tych urządzeniach, są wykorzystywane czasami nawet techniki wręcz kosmiczne i wszystko w celu tego, żeby ograniczyć zużycie energii na to, co wyprodukują, jeśli chodzi o ciepło.
No tak, tylko te nowoczesne pojazdy, tak, nowoczesne piece mają mnóstwo elektroniki i to się może popsuć, a taki piec kaflowy jest piecem, wrzucam i jest ciepło.
No tak, wrzucasz tam i połowa energii leci w komin z tego drewna.
Co to znaczy?
To znaczy, że tak, współczesne urządzenia są tak skonstruowane, żeby odzyskiwać jak najwięcej energii cieplnej, tej, którą byśmy albo w ogóle nie odzyskali, bo byśmy jej nie wytworzyli, albo bo poszłaby w komin, albo po prostu by się w jakiś sposób rozeszła.
Mhm. Porozmawiajmy o tych różnych możliwościach ogrzewania, bo tego jest naprawdę dużo. Co to tak naprawdę jest piec dwufunkcyjny, kondensacyjny?
Taki piec to jest po prostu dość podobny do zwykłego pieca gazowego, z tą różnicą, że ma przewymiarowaną, dużo większą komorę spalania i tam bardzo duży odbiornik tego ciepła.
Mhm.
I on działa w taki sposób, że spala się gaz. Normalnie spaliny wysokotemperaturowe, tam przy 70, 80, 100 stopni czasem szłyby w komin. Czyli byśmy...
Czyli gdybym miał, stawiam piec gazowy i obok piec kaflowy, wrzucam określoną ilość energii do pieca kaflowego i połowa tej energii idzie w komin. Do pieca gazowego dostarczam ten gaz i to
I w starych piecach duża część tej energii, przynajmniej 10, 15, nawet 20%, również by szło w komin.
szła w komin. A tu?
A tutaj jest tak, że nie tylko ta typowa energia, która jest związana z ciepłem, jest dodatkowo odzyskiwana, ale również dzięki temu, że temperatura spada, to można odzyskać energię zawartą w parze wodnej, tak zwanym kondensacie.
Bo jak parujemy wodę, no tak jak z garnkiem, tak? Podgrzewamy wodę, woda zaczyna się gotować, wszystko paruje i wiemy, że para wodna, która leci, prawda, do góry, ona jest bardzo gorąca. I taka para wodna w kominie również jak jest, to tracimy tę energię razem z tym kondensatem, z tą parą wodną. I w takich piecach się to odzyskuje.
Dlatego przy tych piecach jest ta taka rurka, która odprowadza skropliny, bo to jest po prostu ta para wodna, która nie poszła do góry, tylko została schłodzona, ciepło odzyskane, a woda spływa gdzieś tutaj do kanalizacji.
Tak. No i też czasami jest coś takiego, że w piecach kondensacyjnych masz sprawność określoną jako 107%, 102%.
To mnie zawsze zastanawiało, bo ja rozumiem, że coś jest sprawne na 99, dobra, niech będzie, że coś jest sprawne na 100%, że nie ma żadnych, no ale jak coś może być sprawne na 107%?
No bo wcześniej określało się tą sprawność, efektywność energii, to jest to, co możemy odzyskać z tego gazu czy z węgla, ale nie uwzględniając tej energii, która jest zawarta w wodzie, która powstaje w trakcie spalania. Jako że to jest duża, duża temperatura, to ta woda też szła normalnie w komin jako para wodna i te 100% to jest po prostu 100% z samego gazu bez uwzględnienia tej energii straconej poprzez parę wodną.
100% z gazu i te 7% to jest właśnie to, co odzyskujemy jeszcze ekstra z...
No, trochę więcej niż te 7%, bo sprawność żadnego pieca takiego tradycyjnego to nigdy nie jest 100%.
Okej. Inne hasło, które pojawia się raz po raz, są piece akumulacyjne. Co to takiego?
Piec akumulacyjny najprościej jest porównać do takiego pieca, jak mamy piece kaflowe. A naszym źródłem, z tego rezygnujemy, bo tam źródłem ciepła jest węgiel.
No ale z tego to rezygnujemy.
My go rozpalamy, no ten węgiel pali się 2-3 godziny, też czasem trochę dłużej. I energia z tego węgla, ze spalania, zawiera się w samym piecu. On się nagrzewa, to jest grube, dokładnie
Cegły szamotowe, te cegły się rozgrzewają i bije ciepłem.
tak. I to ciepło może nam oddawać przez długi, długi czas, mimo że już tam nic się nie pali w środku. Z piecem akumulacyjnym to jest coś podobnego jak ten piec kaflowy, tylko jeszcze zamknięty dość dużą izolacją i pobieramy tą energię na przykład w nocy, kiedy możemy skorzystać z drugiej taryfy, jeśli taką mamy, wybraliśmy sobie.
Wtedy prąd jest tańszy.
Wtedy prąd jest tańszy, a możemy zużywać to w trakcie dnia, bo no, zakumulowana energia jest oddawana.
Czyli piec się nagrzał w nocy, natomiast oddaje ciepło w dzień.
Albo wtedy, kiedy chcemy. Bardzo ważne przy tym wyborze takiego pieca, jeśli już chcemy piec akumulacyjny, jest to, żeby była bardzo dobra izolacja tego pieca i żeby ten piec oddawał energię wtedy, kiedy my chcemy. Czyli nie tak jak piec kaflowy, ok, nagrzał się i będzie po prostu gorący cały czas, czy my tego potrzebujemy, czy też nie. Tylko żeby ustawić, że ok, ustawiamy temperaturę, on na przykład włączy wentylację, czy rozprowadzenie tego ciepła zakumulowanego Wtedy, kiedy temperatura nam spadnie poniżej jakiejś określonej, albo wtedy, kiedy po prostu, nie wiem, wstajemy rano, potem wychodzimy do pracy, to już automat przykręca i nie oddaje tego ciepła. Jest cały czas schowane, zakumulowane, ale dzięki izolacji nie oddaje go i nie marnuje się ta energia.
We Wrocławiu mamy piece kaflowe, które są zabytkowe z XIX, są nawet z XVIII wieku. No, tego nie rozbierzemy, bo to jest zabytek. Da się to przerobić na elektryczność?
To znaczy da się i nawet to jest dość proste. Trzeba tylko zamurować wylot kominowy, wstawić wkład taki z grzałką. Tylko problem z takimi piecami jest to, że one nie są w żaden sposób zaizolowane. I okej, pobierzemy energię w nocy.
I od razu ją oddamy.
Potem jest rano mamy jeszcze ciepło, tak, piec jest gorący, wychodzimy do pracy czy na spacer, a ten piec cały czas to ciepło oddaje. Więc mamy, mimo że mamy tańszą energię w nocy, to ta energia tak naprawdę idzie w komin.
Mhm.
Przez wentylację tracimy ją, czy przez mury, a my wcale nie potrzebujemy takiej temperatury wtedy.
W nocy możemy skorzystać z tego, że prąd jest tańszy, żeby potem nad ranem ciepło zostało oddane z pieca. Jakie są jeszcze zalety?
Oprócz tego, że masz tańszą taryfę w nocy, również masz między 13 a 15 taką tańszą taryfę. W tym momencie piec może się ponownie uruchomić, uzupełnić to ciepło, które było zużyte w trakcie dnia i na drugą część dnia nam je oddawać. Ponadto jeśli planujemy jakieś prace domowe zużywające dużo prądu, najlepiej zrobić to w tych godzinach.
Na ogół mam wrażenie, że jeśli ogrzewanie jest na prąd, to to jest kosmicznie drogie. Piec akumulacyjny sprawia, że to zaczyna być porównywalne cenowo z ogrzewaniem na przykład gazowym?
To może być, jeśli dobrze to wykorzystujemy.
Co to znaczy?
To znaczy, jeśli na przykład spędzamy dużo czasu w domu, albo mamy małe dzieci, że w tym domu musi być zawsze w miarę ciepło, niezależnie od tego, czy jesteśmy my jako rodzice w domu, czy też nas nie ma, to wtedy może takie korzystanie z tej tańszej taryfy może spowodować, że to nam się będzie opłacać, ale też ważna jest ta konstrukcja tego pieca, że wtedy jak będzie ciepło, żeby on tak dużo tego ciepła nie oddawał mimo wszystko.
Wspominacie tutaj z drugim doradcą energetycznym, Anitą Ludą, która także jest ekspertem na tym czerwonym fotelu, o panelach na podczerwień. Troszkę to brzmi jak kuchenka mikrofalowa z otwartymi drzwiami. Tak sobie to wyobrażam, ale może źle.
To jest zupełnie co innego.
To co to jest?
To wygląda bardzo podobnie jak teraz są telewizory płaskie. To jest niewiele większe, niewiele grubsze, może tam być 1,5-1 cm nawet grubości.
Mhm.
I tam jest element, który się nagrzewa na przykład do 103-104 stopni i on jak jest w tej temperaturze, to tak naprawdę zaczyna promieniować promieniowaniem podczerwonym.
Mhm.
To jest takie promieniowanie, którego nie widzimy.
Mhm.
To jest bardzo podobne do sytuacji, gdy wychodzimy w mroźny poranek Jasny, bezchmurny poranek na słońce. Patrzymy w kierunku słońca i czujemy bardzo dużo ciepła, mimo że na zewnątrz jest minus 10 czy minus 20 stopni. I to promieniowanie podgrzewa tak naprawdę powierzchnię, na którą świeci, czyli w takiej sytuacji, jakbyśmy tutaj na górze mieli taki panel, to podgrzewałoby nas, podgrzewałoby ten stolik, podłogę i ściany tutaj naokoło, a nie samo powietrze.
Mhm. Czyli nie podgrzewa powietrza, nie tracimy energii na podgrzanie powietrza, tylko podgrzanie nas.
Mhm. Dokładnie tak, plus mebli, elementów, na które dotykamy.
Bo potem te meble oddadzą to ciepło nam.
Dokładnie tak.
Mhm. Ale to też jest ogrzewanie elektryczne, panele na podczerwień.
Dokładnie tak, również jest ogrzewanie elektryczne. Jest bardziej sterowalne niż ogrzewanie akumulacyjne, o którym wcześniej mówiliśmy. Także jeśli na przykład albo robi to za ciebie sterownik, na którym ustawiasz sobie OK, od poniedziałku do piątku, nie wiem, wstaję rano, między 6 a 7 jestem w domu, wtedy nam ogrzewa, jest cieplej, wychodzę do pracy czy na zakupy, jestem aktywny poza domem, to wtedy panele grzeją troszeczkę mniej, utrzymują temperaturę tą 16-15 stopni.
Wyciągam z gniazdka, wkładam do gniazdka.
Wiemy, że mniej więcej około 16 czy 17 wracamy, no to chwilę wcześniej one się uruchamiają, podgrzewają nam ponownie tutaj pomieszczenie. Też bardzo fajną rzeczą w nich jest to, że one jak się uruchomią, to w przeciągu 2-3 minut już czujemy to ciepło.
Mhm.
Szczególnie to jest przyjemny efekt, jak jesteśmy w łazience, normalnie mamy ją chłodną, uruchamiamy taki panel, możemy od razu właściwie przygotowywać sobie prysznic. Nie będzie tej sytuacji, że ta łazienka cały czas powinna być ciepła, bo jak rano będziemy brać prysznic, to zmarzniemy.
Czyli temperatura w pomieszczeniu może być w okolicach 16 stopni, a my i tak czujemy, że jest ciepło.
A my tak będziemy czuć 2-3 stopnie cieplej niż rzeczywista temperatura.
Mhm. To jest drogie?
A jeśli chodzi o samo urządzenie, to jest to bardzo tanie urządzenie. To jest kwestia 500, 1000, czasami 1500 zł za taki pojedynczy panel.
No i żadnych projektów, żadnych kominiarzy, żadnych kierowników budowy.
Tak, i to są bardzo trwałe urządzenia. Moi znajomi, którzy używają tego, używają spokojnie od 15 lat, a przewidywalna trwałość takiego panela to jest 20-25 lat, bez żadnego serwisu.
Mówiliśmy, ile to kosztuje, ale potem ile płacimy za prąd.
To bardzo dużo zależy od tego, jak będziemy z tego korzystać. Ważne jest w tym ogrzewaniu szczególnie, jako że ono jest sterowalne i tutaj nie wykorzystujemy pierwszej, drugiej taryfy, czyli płacimy regularnie cały czas tyle samo za prąd, to jak będziemy użytkować. Czyli dobra praca na tych sterownikach, ustawienie temperatur, ewentualnie gdzie rzeczywiście potrzebujemy, bo przebywamy na przykład w pokoju dziennym, przebywamy w określonych godzinach, w sypialni nas nie ma większość dnia, no to tutaj można, nie trzeba utrzymywać temperatury 18 czy 20 stopni czy więcej w sypialni. Ważne jest to, żeby temperatura była komfortowa tam, gdzie jesteśmy.
Mhm. Nie potrzebujemy tych różnych projektów, nie kosztuje to dużo. Jeśli dobrze ustawimy sterowanie zarówno w piecu akumulacyjnym, jak i w panelach, w promiennikach ciepła, same Zalety. Są jakieś wady?
No, na przykład wadą takich paneli jest to, że w każdym pokoju musimy mieć jednak przynajmniej taki jeden panel. To nie będzie tak, że normalnie, jeśli mam, nie wiem, przedpokój jakiś, czy łazienkę, czy nie wiem, kuchnię, że nam będzie razem z powietrzem przemieszczało się ciepło. Tutaj w każdym pokoju musimy mieć urządzenie.
Są jeszcze te bardziej klasyczne albo starsze pomysły na ogrzewanie elektryczne, czyli maty elektryczne, które zatapiasz albo w podłodze i wtedy masz ogrzewanie elektryczne podłogowe, podłogówkę elektryczną, albo w ścianie.
No, tu tych mat akurat też jest bardzo dużo różnych rodzajów. Niektóre mogą być również takie, że będą bardziej działały na podczerwień właśnie, promieniując podczerwień, a niektóre po prostu tradycyjne na niższych temperaturach będą zwyczajnie oddawać ciepło, ale są też folie grzewcze, możemy to na ścianie zamontować, tylko przykryć tynkiem i niczym więcej. Możemy mieć klasyczne ogrzewanie podłogowe, czy to podłączone do pieca gazowego, czy też normalnie do sieci ciepłowniczej, albo nawet do pompy ciepła. Także rozwiązań jest dużo.
Właśnie, widzisz, właśnie, pompy ciepła. Był u mnie parę dni temu hydraulik i mówił, to u pana to drobnostka, ale jadę za chwilkę zamontować pompę ciepła. Zapytałem, chodzi o to, że tam pan w gruncie będzie dziurę wiercił. Nie, pompę ciepła, powietrze, powietrze. To ma sprawność taką, że z temperatury 10 stopni jest w stanie nagrzać pomieszczenie do 50. Jak to działa?
No może nie do 50, przesadził, tak, z grubo.
Przesadził? To jak to wygląda? Na czym to polega?
To jest, jeśli masz na przykład minus 10 stopni Celsjusza na zewnątrz, u siebie chcesz mieć koło 20 stopni, to ta pompa działa na takiej zasadzie, że ona spręża powietrze i w momencie, gdy sprężane powietrze jest, powstaje ciepło, takie nadmiarowe. Podobny przykład jest, jak pompujesz rower na przykład, to popompujesz chwilę, to także, jeśli szczególnie jak masz metalową pompkę, to ona się nagle robi gorąca. Idzie się nawet w starszych pompkach szło się poparzyć. Także to jest taka sama zasada. Jest odbiornik ciepła, który odbiera to ciepło z tego powietrza i następnie ono jest wyrzucane na zewnątrz i tam się rozpręża i to jest wtedy tak, jak masz sytuację, jak korzystasz ze sprayu. Bardzo dużo pomp ciepła działa na zasadzie takiej, że kiedy potrzebujemy ciepło, one produkują, oddają nam ciepło, a w lecie, gdy są warunki tak jak na przykład w zeszłym roku, ono mogłoby działać dokładnie tak jak klimatyzator.
Mhm. I to są pompy ciepła powietrze, powietrze, to są sprawne systemy?
Tak, one są coraz bardziej sprawne z roku na rok, ta technologia jest coraz tańsza i coraz bardziej sprawna. Ostatnio rozmawiałem z panem, który na przykład u siebie będzie montował taką pompę powietrza, która jest w stanie funkcjonować spokojnie, bez dodatkowego podgrzewania przy minus 30 stopniach na zewnątrz.
I do tego też nie potrzebujemy tych różnych opinii, projektów budowlanych, bo pompa ciepła jest dość, znaczy nie ma tutaj gazu tak po prostu.
Tak.
Mhm.
Jeśli nie jest to budynek zabytkowy, no to tutaj nie potrzeba dodatkowej takiej dokumentacji.
Mam wrażenie, że rozmawiamy o urządzeniach, technologiach, które kosztują po kilkadziesiąt tysięcy złotych.
No niektóre kosztują kilkadziesiąt tysięcy, ale takie pompy powietrze-powietrze, no to już od kilku tysięcy można znaleźć.
Kilka tysięcy.
Aczkolwiek no one nie są jeszcze aż tak popularne i te tańsze to jednak nie są tak mocno wydajne.
Mhm. No ale kilka tysięcy, sprawność całkiem niezła. Rozumiem, że w ciągu kilku lat może się taka inwestycja zwrócić.
Oczywiście, tym bardziej, że dostajemy dopłaty tak samo jakbyśmy kupowali i robili u siebie ogrzewanie gazowe na przykład.
O to właśnie chciałem Cię zapytać, czy do tych wszystkich urządzeń, które tutaj wymieniliśmy, panele, piece akumulacyjne, kondensacyjne, pompy powietrze-powietrze, pompy ciepła, które czerpią energię z ziemi, to wszystko wchodzi w program Kawka?
Mhm. Jak najbardziej tak.
Na wszystko dostaniemy zwrot?
Jakie sobie wybierzemy z tych rozwiązań, to zależy tak naprawdę tylko od nas i tego, co uznamy, co policzymy sobie, bo dobrze jest policzyć, co będzie najbardziej dla nas opłacalne.
A co będzie dla nas najbardziej opłacalne? Jak to sprawdzić?
No to zależy od naszego stylu życia. No, na przykład te panele na podczerwień, one są bardzo tanie w instalacji i jeśli nie korzystamy non-stop z mieszkania, z domu, nie potrzebujemy wysokiej temperatury, to świetnie się sprawdzą. W sytuacji, gdy już mamy na przykład gaz w mieszkaniu, no to można się zastanowić nad ogrzewaniem gazowym. Będziemy mieć i wodę z gazu, taką ciepłą użytkową do prysznica czy do gotowania i będziemy tak samo mieli ciepłe mieszkanie.
Sporo tych rozwiązań jest. Część można się dowiedzieć u Was, które zastosować, u Was, czyli u doradców energetycznych. Jeśli to byłoby za mało, dzwonimy czy szukamy na przykład audytora energetycznego, czyli po prostu niezależnego specjalistę, który przyjdzie i za kilkadziesiąt czy kilkaset złotych doradzi nam, co będzie dla nas najlepsze.
Dokładnie tak.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Michał Brożyna, doradca energetyczny programu Kawka. Bardzo dziękuję za spotkanie, a my widzimy się w środę po 18:00.